Szczęść Boże! Nazywam się Ojciec Leon Grochowski. Dziś chcę porozmawiać z Tobą o Środzie Popielcowej, o tym jednym dniu w roku, kiedy tylu ludzi słyszy: masz coś na czole. A my z uśmiechem odpowiadamy: wiem, to nie brud, to nadzieja. Wiem też, że w sieci krąży hashtag, a niektórzy nawet żartują: przyjdź po popiół, bo to jedyny makijaż, który mówi prawdę. I choć można się uśmiechnąć, sens jest poważny. Popiół nie jest gadżetem, to znak i słowo, znak, który widzą inni, słowo, które Bóg mówi do ciebie. Skąd w ogóle ten popiół? W Biblii popiół pojawia się wtedy, gdy człowiek dociera do momentu dalej tak nie mogę. Hiob siada w popiele, Niniwa ubiera się w pokutę, prorocy mówią: nawróćcie się całym sercem. Popiół to nie teatralna rekwizytornia, to mapa zwrotu. To jak postawienie na drodze wielkiego znaku U-turn. Zawracaj, bo dalej jest przepaść. Ale popielec ma jeszcze jedną warstwę. Kiedy wypowiada się nad tobą słowa: pamiętaj, że prochem jesteś i w proch się obrócisz, albo nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię, nie chodzi o upokorzenie, chodzi o prawdę. Prawda o kruchości chroni nas przed pychą, a prawda o Ewangelii przed rozpaczą. Kruchość bez Ewangelii zamienia się w lęk, Ewangelia bez kruchości w tani triumfalizm. Dopiero razem mówią: tak, jesteś prochem i tak, jesteś umiłowany. Czasem słyszę: ojcze, nie lubię paradować z popiołem, to takie wystawianie wiary na widok publiczny. Rozumiem. Nie każdemu łatwo iść do pracy czy sklepu z czarnym krzyżykiem na czole, ale posłuchaj, ten znak nie mówi: jestem lepszy. On mówi: jestem w drodze, potrzebuję miłosierdzia. Jeśli ktoś zapyta, dlaczego to robisz, możesz odpowiedzieć prosto, bo chcę pamiętać, co w życiu ważne, bo potrzebuję zacząć od nowa. Popiół to też pytanie o to, co kocham. Zadziwiające, jak często kochamy rzeczy, które nas kurczą, swoją rację, wygodę, dopieszczony wizerunek. I jak często nie kochamy tego, co nas powiększa. Prawdy, ofiary, drugiego człowieka, ciszy z Bogiem. Środa Popielcowa to dzień, w którym Bóg delikatnie kładzie rękę na ramieniu i mówi: zatrzymaj się, zobacz, dokąd prowadzą twoje miłości. Nie dlatego, że chce nas zawstydzić, ale dlatego, że widzi w nas piękno, które się gubi. Jest jeszcze coś. Ten popiół nie ląduje na czole przypadkowo, on układa się w krzyż. I to zmienia wszystko. Bo sama wiadomość, jestem prochem, mogłaby nas przygnieść. Ale krzyż mówi, jesteś mój. To jest to jedno słowo, które, wierzę, Bóg wypowiada nad każdym, komu ktoś dziś narysuje ten znak mój.
Z twoją historią, z twoimi wyborami, z twoim zmęczeniem i z twoimi marzeniami. Mój. I dlatego wart byłem oddać za ciebie życie. Popiół przypomina, co zostaje z pychy. Krzyż przypomina, co zostaje z miłości, zmartwychwstanie. Możesz zapytać, a jeśli nie czuję się grzesznikiem? Jeśli nie mam listy do wyznania? Czasem to nie jest znieczulenie, tylko zbyt niskie marzenia o sobie. Gdy człowiek nie wie, kim może być w Bogu, nie widzi, z czego mógłby się podnieść. Wielki Post zaczyna się wtedy, gdy odkrywamy, że zostaliśmy stworzeni do czegoś więcej, niż jakoś to będzie. Do świętości, która nie jest perfekcjonizmem, lecz sercem coraz bardziej podobnym do serca Jezusa. Popiół uczy także wolności. Jeśli jestem prochem, to nie muszę udawać skały, nie muszę grać niezniszczalnego. Mogę przyznać, potrzebuję. Tylko człowiek prawdziwie wolny potrafi wypowiedzieć słowo przepraszam i proszę. To jest pierwszy cud popielca, rozbraja pozę. Drugi cud zapala pragnienie. Bo gdy już wiem, że nie jestem samowystarczalny, zaczynam pragnąć Boga naprawdę. Może boisz się, że to wszystko brzmi jak ciężar. Ale posłuchaj uważnie. Ewangelia nie jest ciężarem dopiętym do szyi, tylko światłem w ciemności. Środa Popielcowa nie ma cię przygnieść. Ma cię wyrwać z drzemki. To pobudka. I jak przy każdej pobudce jest moment, och, jeszcze 5 minut. Bóg jednak mówi łagodnie, wstań. Jest dzień do przeżycia. Chodź, popiół to budzik, krzyż to kierunek. Co zatem robić dziś konkretnie? Przyjąć znak. Pozwolić, by słowa liturgii przeszły przez uszy do serca. Nazwać przed Bogiem choć jedną rzecz, którą chcesz zostawić i jedną, do której chcesz wrócić. Może to będzie modlitwa, która dawno zbladła, może pojednanie, na które brakowało odwagi, może czas dla kogoś, kto od dawna czeka na twoje spojrzenie. I pamiętaj, Bóg nie mierzy postu wagą spraw do odhaczenia, tylko szerokością serca. I tu dotykamy klucza do całego czasu, który się właśnie otwiera. Wielki Post nie jest konkursem surowości, lecz szkołą miłości, a każda szkoła ma 3 filary. Jeśli chcesz, aby popiół nie spłukał się tylko z czoła, ale odbił w życiu, potrzebujesz 3 prostych słów, które tworzą drogę nawrócenia. Słów starych jak Ewangelia, a wciąż nowych, bo w twojej historii jeszcze nie przeżytych do końca. Modlitwa, post, jałmużna. Powiedziałem, modlitwa, post, jałmużna.
To nie hasła z kościelnego plakatu, tylko trzy ruchy serca, które przywracają nam oddech. Zobacz. Modlitwa leczy relacje z Bogiem. Post relacje z samym sobą, a jałmużna relacje z drugim człowiekiem. Jeśli zabraknie choć jednego, reszta zaczyna się chwiać. Dlatego właśnie Środa Popielcowa wskazuje nie na coś do zrobienia, ale na drogę do przejścia. Zacznijmy od modlitwy. Nie chodzi o to, by mówić piękniej, chodzi o to, by mówić prawdziwiej. Jezus nie prosi, zaskocz mnie elokwencją, tylko wejdź do izdebki, czyli tam, gdzie jesteś autentyczny. W praktyce? Wyznacz stałą porę i miejsce, choćby proste, róg stołu, fotel, ławka w parku. Otwórz Ewangelię dnia, przeczytaj powoli, jak list. Zatrzymaj się na jednym zdaniu. Spytaj, Panie, co chcesz mi dziś powiedzieć? A potem bądź cicho. 10 minut mniej przewijania ekranu, 10 minut więcej słuchania Boga. I już zmienia się rytm. Kiedy nie wiesz, co mówić, weź Psalm 51. Zmiłuj się nade mną, Boże. Kiedy serce jest rozproszone, różaniec z jego powtarzalnością stanie się jak oddech. I pamiętaj, modlitwa nie jest egzaminem z emocji. To spotkanie, czasem pełne pocieszeń, czasem w ciemności, w obu przypadkach prawdziwe. Post. Wielu myśli, dieta duchowa. Nie o kalorie chodzi. Post to rewolucja panowania. Z czego zrezygnuję, aby Bóg był Panem, a nie mój nawyk? Może to cukier, który nagradza każde zmęczenie. Może telefon, który zjada ciszę. Może ironia, która rani szybciej niż nóż. Spróbuj pościć językiem, bez obmowy i sarkazmu. Spróbuj pościć oczami. Mniej bodźców, więcej spojrzeń na ludzi, jak na osoby, nie rzeczy. Spróbuj pościć czasem. Wyłącz powiadomienia na 1 godzinę dziennie i oddaj ten czas Bogu. Po co to wszystko? Bo wolność nie rodzi się z kaprysu, lecz z konsekwencji. Wyrzeczenie jest jak otwieranie dłoni, która ściskała za mocno. Kto pości rozsądnie, ten smakuje życie wyraźniej. Kościół daje nam mądre zasady, by post nie krzywdził ciała ani psychiki. Do niektórych wrócimy, gdy będziemy mówić o konkretach drogi przez najbliższe tygodnie. Jałmużna. Nie resztówki z mojego stołu, tylko miejsce przy stole. To nie tylko przelew na dobrą organizację, choć on jest ważny. To telefon do kogoś, kto milknie od miesięcy. To odwiedziny starszej sąsiadki, której żarówka dawno nie świeci. To przebaczenie, które kosztuje więcej niż banknot. Jałmużna to też uwaga. Spojrzenie w oczy kasjerce, która dziś słyszała już 100 westchnień, a może nie usłyszała ani jednego dziękuję. Pamiętaj, ubodzy to nie tylko ci daleko. Ubóstwo bywa przy biurku obok, w ławce, w szkole, w własnym domu. Dając, nie tracisz, odzyskujesz siebie, bo serce jest zrobione do daru.
Te trzy praktyki łączą się jak naczynia połączone. Modlitwa bez postu łatwo zamienia się w pobożne życzenia. Post bez modlitwy w kult siły woli. Jałmużna bez modlitwy i postu w filantropię, po której szukamy oklasków. A razem tworzą rytm: słuchać Boga, porządkować pragnienia, kochać czynem i nie czekaj na idealny moment. Zaczynaj od małego. Wybierz jedną stałą porę modlitwy, jedno realne wyrzeczenie, które naprawdę cię dotyka, ale nie łamie. Jeden gest miłosierdzia dla konkretnej osoby. Zapisz to. Konkret ma moc. Co jeśli upadniesz trzeciego dnia, a może drugiego? A może dziś wieczorem? Właśnie dlatego zaczęliśmy od popiołu. On nie jest pieczątką porażki, jest przepustką, by wracać. Upadek nie przekreśla Wielkiego Postu, staje się jego materiałem. Wstajesz, otrzepujesz kolana, wracasz do modlitwy, postu, jałmużny i idziesz. Święci to nie ci, którzy nigdy nie upadli, tylko ci, którzy nigdy nie przestali wstawać. Warto też zobaczyć, jak pięknie liturgia spina nasze dni. Popiół, którym zostaliśmy naznaczeni, pochodzi z palm z zeszłorocznej niedzieli palmowej. To nie przypadek. To, czym machaliśmy z entuzjazmem, gdy wołaliśmy Hosanna, dziś staje się pyłem na czole. Bóg uczy nas, że gorący zryw bezwierności kruszy się w palcach, a zarazem przypomina, ten pył prowadzi do Paschy. Z prochu rodzi się nowość, jeśli przejdzie przez krzyż. Ktoś powie, brzmi pięknie, ale ja nie mam siły. Wiem, dlatego nie zaczynaj od heroizmu, tylko od łaski. Poproś, Jezu, naucz mnie modlitwy, daj mi smak postu, otwórz mi oczy na ubogich, a potem posłuchaj, jak Bóg odpowiada często przez bardzo ludzkie narzędzia, przez plan dnia, budzik, przyjaciela, który zapyta, jak ci idzie, przez wspólnotę, w której nie będziesz szedł sam. Wielki Post to nie solowy bieg długodystansowy, to pielgrzymka Kościoła. Dobrze jest mieć towarzysza drogi. Im bardziej wchodzimy w ten rytm, tym wyraźniej słyszymy delikatne zaproszenie do kolejnego kroku, bez którego cała droga staje się tylko szlachetnym wysiłkiem. Wróć do źródła, do miejsca, w którym grzech naprawdę przestaje mieć ostatnie słowo, a łaska przestaje być teorią. Do stołu, przy którym Bóg nie tylko mówi, ale karmi. Za chwilę wejdziemy właśnie tam, w serce pojednania i w serce uczty. Bo popiół na czole jest znakiem początku, a przebaczenie i chleb są siłą, która niesie dalej. A więc wracamy do źródła. Sakrament pojednania nie jest salą przesłuchań, lecz domem, do którego wraca się nawet z obcymi butami i pogniecionym sercem. Wstyd?
Jasne, że jest. Ale wstyd w konfesjonale nie służy upokorzeniu. On jest jak rumieniec człowieka, który zorientował się, że został znowu pokochany. Jak do niego podejść? Zacznij od prawdy. Usiądź na chwilę przed Bogiem i popatrz na minione dni nie jak księgowy, lecz jak syn marnotrawny. Gdzie poszukiwałem miłości na skróty, a gdzie ją zaniedbałem? Nazwij grzech po imieniu, bez ozdobników i bez autooskarżeń, które udają pokorę. Powiedz: Ojcze, zgrzeszyłem, potrzebuję, żebyś mnie podniósł. To wystarczy, by niebo zrobiło resztę. Ktoś mówi: nie pamiętam formuły, dawno nie byłem. Dobrze, powiedz to wprost. Kapłan jest od miłosierdzia, a nie od dyplomu z pamięci. Gdy serce się plącze, uchwyć się prostoty, żal za grzechy, decyzja, że nie chcę do nich wracać, wyznanie, zadośćuczynienie. To cztery kroki miłości, nie formalności. I wiesz, co jest najpiękniejsze? To, że odpuszczenie przychodzi jako słowo wypowiedziane nad tobą tu i teraz. Bóg nie wysyła maila z nieba. On mówi przez usta Kościoła: i ja odpuszczam tobie grzechy. To zdanie nie tylko zdejmuje ciężar, ono przywraca tożsamość. Wracasz z konfesjonału lżejszy, ale i wyższy. Jakby kręgosłup pamiętał, że jest do chodzenia w świetle. Z pojednania rodzi się głód. Nie głód perfekcji, ale głód obecności. I tu dochodzimy do Eucharystii. Popiół mówi, kim jestem bez Boga, prochem. Chleb eucharystyczny mówi, kim jestem w Bogu, umiłowanym, karmionym, posłanym. Msza święta to nie obowiązek do odhaczenia, lecz centrum grawitacji serca. Kiedy odpowiadasz Pan z wami, to nie liturgiczny dialog, ale rzeczywistość. On naprawdę jest z nami. Słowo, które nas uczy i ciało, które nas jednoczy. Panie, nie jestem godzien. Jasne, nikt z nas nie jest, ale niegodność nie jest barierą, tylko miejscem, gdzie działa łaska. Mówisz, powiedz tylko słowo i słowo staje się ciałem dla ciebie. Jeśli dawno nie przystępowałeś do komunii, zacznij od pojednania, a potem wracaj do stołu regularnie. Pozwól, by rytm niedzieli stał się rytmem twojej nadziei. W tygodniu, jeśli możesz, znajdź choć jedną mszę, na której po prostu będziesz. Bez spektaklu, bez pośpiechu. Nie mierzymy owoców Eucharystii emocjami. Mierzymy je tym, że po idźcie w pokoju Chrystusa rzeczywiście idziemy w pokój. Mniej pretensji, więcej cierpliwości, mniej narzekania, więcej wdzięczności. To jest realna obecność przekuwana w realne życie.
Zauważ, jak pięknie łączy się to, co przyjęliśmy na czole, z tym, co przyjmujemy na dłoni lub na języku. Znak krzyża z popiołu przypomina, że nasze ja ma umrzeć w egoizmie, aby narodzić się do miłości. Znak krzyża w Eucharystii przypomina, że jest ktoś, kto tę śmierć i narodziny przeszedł pierwszy i daje nam w tym udział. Popiół znaczy drogę, Eucharystia daje siłę. A gdy siły braknie, wracamy do pojednania. To nie pętla wstydu, to spiralne wznoszenie, coraz bliżej serca Boga. Na tym etapie Wielkiego Postu warto zapisać w kalendarzu dwie daty: spowiedź, by przygotować się do Paschy, i te msze, które będą twoimi kamieniami milowymi. Nie dlatego, by mnożyć postanowienia, ale by trzymać się rzeczy najważniejszych. Dodaj jeszcze jedno, choćby jeden konkretny uczynek miłosierdzia tygodniowo. To Eucharystia rozlana na ulicę. Jeśli potrzebujesz wskazówki, zapytaj Pana po komunii, do kogo mnie dziś posyłasz? On wskaże, często kogoś bardzo zwyczajnego. Może w to wszystko wkradnie się zniechęcenie. Nie czuję, nie widzę zmian, cierpliwości. Zboże nie rośnie od naszego patrzenia, ono rośnie od słońca i deszczu. Ty rób miejsce słońcu, słuchaj słowa, rób miejsce deszczowi. Pozwól, by łaska spływała w sakramentach, a Bóg zrobi resztę. Zwykle ciszej niż chcielibyśmy, ale pewniej niż potrafimy. I jeszcze jedno, nie noś popiołu jak twarzy wojennej, noś go jak zaproszenie. Ktoś zapyta, po co ci to? Odpowiedz spokojnie, bo chcę wracać do Boga i zaczynać od nowa. Nie kłóć się, nie udowadniaj. Świat rzadko nawraca się od przegranych dyskusji, częściej od spotkanego pokoju. Bądź więc w pracy, w domu, na uczelni człowiekiem, przy którym chce się oddychać pełniej, to najlepsza reklama Ewangelii. Za chwilę wejdziemy w najświętszy czas roku. Popiół otwiera bramę, a Pascha pokazuje horyzont. Idźmy więc prosto, przez spowiedź do stołu, od stołu do miłosierdzia, od miłosierdzia do świadectwa. Jeśli w drodze potkniesz się, wracaj. Jeśli zwątpisz, powiedz: Jezu, ufam Tobie. Jeśli zabraknie słów, milcz przy Nim. On zna Twoje serce. Jestem ojciec Leon Grochowski. Dziękuję, że mogliśmy iść razem tą ścieżką od popiołu do chleba i z powrotem do ludzi. Niech te 40 dni wyostrzy Twoją nadzieję, a poranek zmartwychwstania zastanie Cię z sercem lżejszym i odważniejszym. Niech Pan Was prowadzi i błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.